Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska.pl. Witam Was serdecznie, zapraszam na pierwszą prasóweczkę po dłuższej przerwie. Dziś, zanim wznowimy już takie cykliczne i bieżące prasówki, to filmik porządkujący, czyli bokserskie kalendarium Tysona Fury'ego. Gościa, który choć od kwietnia nie stoczył ani jednej walki, a w międzyczasie toczyły się naprawdę wielkie pojedynki, chociażby rewanż Oleksandra Usyka z Antonym Joshua, to cały czas był na ustach wszystkich bokserskich kibiców. A to oczywiście za sprawą swojej medialnej aktywności i co chyba nawet ważniejsze, cygańskiej, łańskiej fantazji i charyzmy. W ostatnich dniach wałkowany jest na przykład temat walki Tysona Fury'ego z Antonym Joshua, ale jest wielce prawdopodobne, że wyjdzie z niego mniej więcej to samo, co z poprzednich pomysłów króla Cyganów. Jeśli ktoś natomiast jest absolutnie przekonany, że w grudniu na pewno doczekamy się starcia Fury kontra Joshua, to właśnie jemu dedykuję niniejszą wyliczankę, czyli pamiętniczek Tysona Fury'ego z ostatnich miesięcy, a było to, moi drodzy, mniej więcej tak. 23 kwietnia Tyson Fury nokautuje na stadionie Wembley Dilliana Whyte'a i po zwycięskim pojedynku po pierwsze proponuje walkę czempionowi UFC Francisowi Ngannou, pytając przy okazji, czy ten ma dużego pytonga, a po drugie deklaruje, że to jest koniec jego bokserskiej kariery i żadnego już więcej, czy mistrzowskiego, czy rankingowego prawdziwego pojedynku bokserskiego nie stoczy, jeśli już to będzie toczył takie pojedynki pokazowe. Tu następuje chwila pauzy w sportowym życiorysie Tysona Fury'ego. Tyson Fury wraz z rodzinką się relaksuje, odpoczywa na sportowej emeryturze, no ale 15 czerwca komunikuje, że owszem, może wrócić na ring, ale pod warunkiem, że dostanie za ten powrót 500 milionów, raz mówi o dolarach, raz w funtach, powiedzmy 500 milionów funtów. 28 czerwca Fury ponownie zaprasza do walki Francisa Ngannou, czyli czempiona wagi ciężkiej Federacji UFC. Kilkanaście dni później, 10 lipca, Tyson Fury oświadcza, że zawalczy z samym Antonym Joshua, ale tylko pod warunkiem, jeśli ta walka będzie za darmo dla kibiców. Nie chodzi tutaj z tego, co zrozumiałem w tych deklaracjach Tysona Fury'ego, o to, że Fury i Joshua będą boksować za darmo, ale że ta walka będzie dla kibiców dostępna za darmo, czyli wszyscy na stadion Wembley kibice zostaną wpuszczeni bez dodatkowych opłat, no i w telewizji ta walka również dostępna będzie za free. 6 dni później, już 16 lipca, Tyson Fury chce walczyć nie z Joshuą, a ze strongmanem Thorem Bjornssonem, a 4 dni później, czyli 20 lipca, wraca do pomysłu walki z Joshuą i w nagraniu zamieszczonym w mediach społecznościowych komunikuje, że już tego samego dnia jest gotów podpisać kontrakt na walkę z Joshuą pod warunkiem, że Joshua przyjmie te zaproponowane wcześniej warunki, czyli walka za darmo dla kibiców. Mija 20 dni i 9 sierpnia Tyson Fury proponuje walkę innemu swojemu rodakowi, czyli Derekowi Chisorze. Jednak Derek Chisora, siedząc sobie na leżaczku przy basenie, odpowiada, że czeka na konkrety, czeka na oficjalny kontrakt i wtedy dopiero z Tysonem Furym porozmawia na poważnie. No ale do tych poważnych rozmów nie dochodzi, bo 2 dni później, czyli 11 sierpnia, Tyson Fury już leci na Islandię szukać tam Thora Bjornsona. Thora Bjornsona jednak na Islandii nie ma, bo jest we Włoszech. A Tyson Fury przy okazji tej podróży na Islandię informuje, że temat walki z Chisorą is dead.
Jak to zdech?
Dzień później, czyli 12 sierpnia, w dniu swoich okrągłych 34. urodzin, Tyson Fury komunikuje wszem i wobec, że teraz to już naprawdę kończy karierę. Game is over. Przy okazji w mediach społecznościowych dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do jego sukcesów. No i odjeżdża na koniu ku zachodowi słońca, a 13 sierpnia Brytyjczyk wakuje pas mistrzowski magazynu The Ring i w tym momencie ta jego emerytura wydaje się nieco bardziej realna niż wcześniej, choć jednocześnie Gypsy King zachowuje cały czas pas Federacji WBC. Ta emerytura Tysona Fury'ego zgodnie z oczekiwaniami trwa dokładnie 8 dni, czyli do 20 sierpnia, bo 20 sierpnia Aleksander Usyk po raz drugi pokonuje Anthony'ego Joshua, a Tyson Fury oświadcza, że jako wielki zbawca brytyjskiego boksu odbierze mistrzowskie pasy Aleksandrowi Usykowi. Jako ten brytyjski bokserski mesjasz będzie bronił honoru swojej ojczyzny. No ale żeby nie było tak pięknie, to 24 sierpnia Tyson Fury przypomina, że za tę walkę z Oleksandrem Usykiem, za wyswobodzenie bokserskiej Wielkiej Brytanii spod ukraińskiego panowania chce pół miliarda funtów. Natomiast walka z Usykiem póki co jest nierealna, bo Ukrainiec po zwycięstwie nad Joshuą wraca do swojej ojczyzny i kolejną walkę chce stoczyć dopiero w lutym lub marcu. Także w tym roku temat walki Usyk kontra Fury jest zamknięty. Ta deklaracja Aleksandra Usyka o tym, że w tym roku już nie zaboksuje, absolutnie nie przeszkadza Tysonowi Fury'emu nadal wyzywać Ukraińca do walki. 2 września Tyson Fury zapowiada, że zniszczy kompletnie Usyka w ringu. Tego samego dnia też odpowiada na wyzwanie rzucone mu przez Manuela Charra i komunikuje, że owszem, zawalczy z diamentowym chłopakiem, jeśli do ringu nie wyjdzie z nim Aleksander Usyk. A wiadomo, że do ringu z Furym Usyk w tym roku już nie wyjdzie. 5 września mamy nagły zwrot akcji. Tyson Fury proponuje walkę Anthony'emu Joshua z całkiem fajnym podziałem gaż w stosunku 60 do 40. Trzeba przyznać, że to jest uczciwa oferta. AJ na tę walkę się zgadza, ale pojawia się rozbieżność w kwestii daty. Fury chce walczyć 26 listopada lub 3 grudnia, a Joshua mówi tutaj o 17 grudnia. Zresztą ten termin powrotu na ring Joshua 17 grudnia pojawiał się już od razu po zakończeniu walki Joshua z Usykiem. 8 września to jest dzień zmasowanej medialnej ofensywy Tysona Fury'ego na Anthony'ego Joshua. Fury praktycznie co godzinę wrzuca na Instagrama kolejny filmik, w którym namawia gorąco Joshua na walkę, deklaruje przy tym, że daje swojemu rodakowi czas do namysłu do końca dnia. Natomiast 8 września to jest też data śmierci królowej brytyjskiej Elżbiety II, no i w związku ze śmiercią Królowej. Rozmowy na temat walki Fury Joshua zostają czasowo zawieszone. To wszystko w weekend potwierdza jeszcze Frank Warren, który twierdzi, że w tym momencie jakiekolwiek biznesowe czy medialne rozmowy na temat walki Joshua kontra Fury byłyby niestosowne, bo w tym momencie Wielka Brytania pochłonięta jest zupełnie innym tematem. Także na dziś sytuacja wygląda tak, że Tyson Fury teoretycznie chce walczyć z Antonym Joshua, Anthony Joshua teoretycznie chce walczyć z Tysonem Furym, są jakieś tam rozbieżności dotyczące dat, no ale prawdopodobnie obaj ostatecznie zaboksują w grudniu z innymi rywalami. Tyson Fury 3 grudnia, ewentualnie 26 listopada. Tutaj w grę wchodzą walki na stadionach Wembley i na stadionie w Cardiff, natomiast Anthony Joshua 17 grudnia, ale o tym wszystkim już w kolejnych bieżących prasówkach. Na razie tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Mike, what do you think AJ should do in this fight?
Well, it's simple, sign the contract. I mean, it's going to be the British mega fight, the Battle of Britain. Come on, AJ. I'm a heavyweight legend, and I would have signed this contract if I was in my prime, you know, so just do it.
I'm just here with Donald Trump. What do you think, Donald, about this fight with AJ?
Well, it's got to happen. I mean, there's a lot of pressure on you, AJ. You got to sign the contract 60-40. It's very fair. It's extremely fair. Sign the contract. It's not that hard.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.